Należy wyznaczyć wszystkie rozwiązania takiego oto równania kwadratowo-trygonometrycznego w przedziale obustronnie domkniętym od 0 do 2pi. Szybko zamieniamy funkcję cosinus na sinus, ponieważ mamy tutaj cosinus do kwadratu, więc bez problemu korzystamy z jedynki trygonometrycznej. Po przekształceniach, jeszcze po zmianie znaku, dostajemy takie oto równanie. Teraz standardowe podstawienie pewnej nowej zmiennej, niech to będzie s jak sinus. No i ograniczamy wartości tej zmiennej do wartości sinusa, czyli do przedziału obustronnie domkniętego od minus jedynki do jedynki. To nam daje takie już bardzo proste równanie kwadratowe. Liczymy deltę, tutaj to będzie liczba 9, S1. No i z radością zauważamy, że nie mieści się ta liczba w naszym przedziale, właściwie w naszej dziedzinie, czyli nie musimy się dalej nią zajmować. No ale niestety S2 się mieści, co oznacza, że mamy dalej do rozwiązania takie oto równanie elementarne. Rozwiązania tego równania bez problemu odczytamy z wykresu. Tutaj przyjmujemy na osi y za jednostkę dwie kratki, natomiast na osi x jedna kratka to będzie pi szóstych, czyli dwie kratki to będzie nieco więcej niż 1. No ale dzięki takiemu podejściu mam dosyć dużo łatwych do narysowania punktów, przez które ta sinusoida musi przejść. Oto te punkty i oto szkic wykresu. Teraz jeszcze narysuję prostą o równaniu y równa się minus 1 druga. No i widzimy wyraźnie, że są dwa punkty wspólne w tym przedziale, a ich odcięte to po prostu możemy to na kratkach policzyć. 7 kratek i 11 kratek, czyli 7 pi szóstych i 11 pi szóstych. No i to są rozwiązania, tylko dwa, naszego równania.